Wybrany, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego po tym potężnym momencie duchowego przebudzenia twoja motywacja wydawała się zanikać, nawet gdy wszystko w tobie pragnęło płonąć jaśniej? Bóg widzi cię dokładnie tam, gdzie jesteś, otoczony nadzieją, a jednak czując się utkniętym w cieniu własnego celu. A to wyczerpanie w twoim duchu, ten czas, kiedy ogień przygasł, to nie była porażka, to była święta pauza dla twojej transformacji. Rozpoznajesz to, prawda? Ból, by ruszyć naprzód, ale ciężar, który sprawił, że zacząłeś wątpić w swoje powołanie. Słuchaj, to, co czułeś jako utratę motywacji, było właściwie sposobem Boga na zresetowanie twojego fundamentu. Usunięcie tego, co musiało zostać wstrząśnięte, aby mógł zbudować coś jeszcze silniejszego. Nie jesteś opuszczony, jesteś reordynowany dla większej chwały. To, co za chwilę usłyszysz, może cię zaskoczyć, a nawet wstrząsnąć. Ale przez każdą ciszę i każde zmaganie Chrystus pozostaje twoją kotwicą. On nie jest tylko iskrą twojego przebudzenia. On jest powodem, dla którego powstaniesz ponownie. Pamiętaj, nie jesteś tu przez przypadek. Pod koniec tego filmu będziesz wiedział dokładnie, jak wyjść z tego okresu utraconej motywacji i wkroczyć w cel, który Bóg zachował dla ciebie. Ale oto pierwsze objawienie. To, co nazwałeś utraconą pasją, było naprawdę boskim przygotowaniem. Bóg przerwał twój pęd, aby zwiększyć twoją głębię. Jeśli mu pozwolisz, On na nowo zapali ogień z siłą, jakiej nigdy nie znałeś. Wybrany spośród miliardów filmów na YouTubie i milionów kanałów, ten pojawił się przed tobą. W tym dokładnie momencie, w tym dokładnie dniu, w tym dokładnie okresie twojego życia. To nie jest zbieg okoliczności. Ta wiadomość została wysłana dla ciebie. Słuchaj uważnie. A jeśli jesteś jednym z wybranych, poczujesz to, nie będziesz chciał kliknąć dalej, ponieważ to, co zostanie ujawnione na końcu, jest dla ciebie. To właśnie jest twoje potwierdzenie. To, co jest przed tobą, jest większe niż cokolwiek za tobą. Zmiana, którą poczułeś w swoim duchu, jest prawdziwa. Jesteś o krok od wkroczenia w wysłuchane modlitwy, boski czas i nadprzyrodzony pokój. Jesteś tu, ponieważ twój duch jest gotowy. Jesteś głodny transformacji, celu, a ta wiadomość została wysłana, aby aktywować w tobie coś potężnego. Zanim się w to zagłębimy, zrób pierwszy krok już teraz.
Kliknij przycisk Lubię to jako swój pierwszy krok aktywacji. To nie tylko zaangażowanie, to partnerstwo z przesłaniem Boga idącym do tych, którzy Go najbardziej potrzebują. Zasubskrybuj teraz, aby stać się częścią boskiej społeczności, która codziennie rośnie w wierze, nadziei i świętym ogniu. Nie było ci pisane przejść tej podróży samemu. To jest twój duchowy dom. Wpisz sto jedenaście poniżej, jeśli wierzysz, że ta wiadomość była twoim potwierdzeniem i jesteś gotowy, aby wkroczyć w pełnię swojego powołania. Podziel się w komentarzach jedną rzeczą, za którą potrzebujesz dziś modlitwy. Następnie bądź błogosławieństwem dla kogoś innego, odpowiadając na jego prośbę z wiarą i miłością. To nie jest tylko kolejny film. To zgromadzenie wierzących, stojących w wierze, modlących się razem i świadczących o działaniu ręki Boga. Gdy dzielisz się swoją modlitwą, wiedz, że ręce i serca w tej społeczności podnoszą ją. A kiedy modlisz się za kogoś innego, błogosławieństwa powrócą do ciebie. Twój przełom może być o jedną modlitwę. Podziel się swoją prośbą poniżej i bądź częścią tego ruchu boskich cudów. Tutaj jesteś widziany, jesteś słyszany i należysz. To jest twój dom pełen wiary. Jeśli czujesz się powołany do wsparcia tej misji, rozważ zostanie członkiem kanału. Twoja pomoc pozwala nam kontynuować szerzenie Słowa Bożego do tych, którzy go najbardziej potrzebują. Link jest w opisie. A do naszych drogich członków kanału wasze miesięczne wsparcie znaczy świat. Niech Pan błogosławi wam obficie za waszą hojność i serce. Wybrany, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego po potężnym duchowym przebudzeniu twoja motywacja nagle zanika? Dlaczego zaraz po chwili na szczycie góry, gdzie wszystko wydawało się żywe i pełne życia, znajdujesz się teraz zagubiony w dolinie apatii, zmęczenia i wątpliwości? Większość ludzi myśli, że to znak, że zawiedli, że może ich przełom nie był prawdziwy. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że ten okres utraconej motywacji nie jest karą, ani dowodem na to, że to przegapiłeś? To nie jest dowód na to, że udawałeś, ani że cofnąłeś się. W rzeczywistości to jest proroczy znak dopuszczony przez samego Boga, wzywający cię głębiej do Jego specyficznego planu dla twojego życia. Widzisz, większość ludzi utyka tutaj. Wierzą, że duchowa pasja ma płonąć z tą samą intensywnością każdego dnia. Myślą, że dowodem Bożej obecności jest ciągłe podekscytowanie, niezachwiana energia i niezłomna jasność. Kiedy to uczucie znika, obawiają się, że w jakiś sposób stracili Bożą łaskę lub zabłądzili za daleko.
Prawda wybrany jest taka, że każdy wielki mąż i kobieta w Piśmie Świętym stanęli w obliczu tego dokładnie momentu. Pomyśl o Eliaszu. Po przywołaniu ognia z nieba i doświadczeniu nadprzyrodzonego zwycięstwa na górze Karmel, stając przeciwko czterystu pięćdziesięciu prorokom Baala, zwycięstwa tak ogromnego, że zredefiniowało wiarę dla narodu, jaki był jego następny przystanek. Nie pojechał rydwanem ognistym prosto do wiecznej chwały. Uciekł w strachu przed jedną kobietą, królową Jezebel, upadając pod drzewem jałowcowym na pustyni, błagając Boga o zabranie mu życia. Oto był prorok, który właśnie był świadkiem, jak boski ogień pochłonął ofiarę i wysuszył rów z wodą. A jednak jego dusza pogrążyła się w głębokim wyczerpaniu i rozpaczy. To nie było tylko fizyczne zmęczenie, to było duchowe i emocjonalne wyczerpanie, które czuło się jak koniec jego celu. Ale Bóg nie skarcił go za brak motywacji. Karmił go, zapewnił odpoczynek i jedzenie i przemówił nie w trzęsieniu ziemi ani w ogniu, ale w cichym, małym szepcie, dając mu nowy kierunek i pokazując mu, że nie jest sam. Ta dolina nie była końcem. Było to przygotowanie do następnej fazy jego powołania. Rozważ Mojżesza. Po budzącym podziw spotkaniu przy płonącym krzewie, gdzie Bóg zlecił mu wyprowadzenie milionów z niewoli, dokąd poszedł? Nie od razu do pałacu faraona z bezgraniczną energią. Wrócił do Midianu, z powrotem do pasienia owiec dla swojego teścia Jetro. Spędził lata, czując się nieodpowiedni, kłócąc się z Bogiem o swoją zdolność mówienia, zmagając się z wątpliwościami. Następnie przyszła długa, żmudna podróż przez pustynię z Izraelitami, czterdzieści lat. Okres naznaczony skargami, buntem, niepowodzeniami i chwilami intensywnej frustracji, gdzie jego motywacja musiała być ciężko testowana. Jednakże to na tej pustyni przez te długie, trudne lata jego charakter został ukształtowany. Jego wiara pogłębiła się poza zwykły zapał i nauczył się całkowitego uzależnienia od Boga w kwestii codziennego zaopatrzenia i kierunku. Pustynia nie była objazdem. Był to niezbędny ogień oczyszczenia, który przygotował go, aby być przywódcą, jakiego Bóg zamierzył. Nawet Jezus, po jego głębokim chrzcie przez Jana Chrzciciela, gdzie niebiosa zostały rozerwane, duch zstąpił jak gołębica, a głos Boga Ojca zagrzmiał potwierdzeniem. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Został natychmiast zaprowadzony przez Ducha na pustynię, aby był kuszony przez diabła. Mateusz cztery jeden. Ten sam Duch, który go uzdolnił do służby, zaprowadził go w okres postu, głodu, izolacji i duchowej walki.
To nie był moment wzniosłej służby. Był to czas zmagania się, próbowania i głębokiego wewnętrznego dostosowania do woli Ojca, zanim rozpoczęła się Jego publiczna służba. Jego okres pustyni nie był znakiem nieobecności Boga, ale bezpośrednią ścieżką skierowaną przez Ducha, aby przygotować go na krzyż. Ta utrata motywacji nie jest opuszczeniem, to bosko zaaranżowana pauza. To zaproszenie do głębszej relacji z Bogiem, takiej, która przekracza początkowy pęd duchowego przebudzenia. To wczesne podekscytowanie jest piękne, jak pierwsze delikatne pędy wiosny, ale dojrzałe żniwa wymagają ukrytej pracy korzeni rosnących głęboko w glebie podczas zimy. Bóg dopuszcza ten okres, tę zimę duszy, nie po to, aby cię ukarać ani sugerować, że zawodzisz, ale aby odciągnąć cię od polegania na płytkich emocjonalnych szczytach, wiarę zakorzenioną w niezachwianej prawdzie Jego charakteru i obietnic. Chce cię przenieść z wiary, która płonie jasno tylko, gdy uczucia są wysokie, do wiary, która świeci stale nawet w najgłębszej ciemności. Ponowne rozpalenie, którego pragniesz, nie nastąpi przez desperackie próby odzyskania uczuć z twojego początkowego przebudzenia. To, co Bóg teraz waży, to bardziej trwały, odporny płomień, głęboka zmiana z wiary napędzanej ulotnymi emocjami na życie, napędzane trwałą obecnością i kierunkiem Ducha Świętego. Nie pogardzaj tym zmęczeniem, tym zamieszaniem, tym pragnieniem, tym nieoczekiwanym płaskowyżem. On kształtuje cię do bardzo specyficznego, trwałego celu, tworząc wiarę, która nie tylko przetrwa doliny ciemności i wątpliwości, ale także w nich rozkwita. Wiarę, która zakotwicza nie tylko na szczytach górskich euforii, ale mocno trzyma się w wzburzonych wodach niepewności. Tak jak Ezaw wymienił swoje niezastąpione pierworództwo, głębokie duchowe i materialne dziedzictwo przekazywane przez pokolenia za jeden tymczasowy posiłek, chwilowe zaspokojenie swojego natychmiastowego głodu, wielu dzisiaj traci rozległe, wieczne dziedzictwo Bożej mądrości, pokoju i prawdziwego bogactwa dla ulotnych korzyści, natychmiastowej gratyfikacji lub komfortu pozostania utkniętym w znanych wzorcach. Taki rodzaj krótkowzrocznego myślenia, napędzanego natychmiastowymi pragnieniami, a nie wieczną perspektywą, Sprawia, że modlą się o zaopatrzenie, o przełom, o świeży ogień, jednocześnie odrzucając samą mądrość, samą dyscyplinę, sam proces, którego Bóg używa, aby to odblokować. Gonią za uczuciem, zamiast przyjmować budowany fundament. Jeśli czujesz głębokie poruszenie w swoim duchu, prowadzenie, aby pójść głębiej niż powierzchowne zrozumienie i szybkie rozwiązania, aby uzyskać dostęp do mądrości, która prawdziwie przemienia nie tylko twoje okoliczności, ale także twoje wewnętrzne jestestwo. Limitowana edycja e-booka dziesięć ukrytych prawd przypowieści Jezusa ujawnia praktyczne, kierowane przez Ducha, lekcje zaczerpnięte bezpośrednio ze słów samego Chrystusa. To nie są tylko abstrakcyjne punkty teologiczne. To spostrzeżenia skupione na bardzo praktycznych obszarach życia, gdzie często objawia się ten okres utraconej motywacji, finanse, relacje, cel i duchowe dobrobycie. Ujawniają, w jaki sposób zasady Królestwa Bożego zapewniają trwałą moc, której same uczucia nie mogą zaoferować. Znajdziesz link do zabezpieczenia swojej kopii w przypiętym komentarzu, ale zrozum, że jest to limitowane wydanie, specjalnie dla tych, którzy czują powołanie do wykroczenia poza powierzchowność i zainwestowania w podstawowe prawdy, które umożliwiają trwałą transformację. Nie czekaj, jeśli czujesz to powołanie. Nie będzie dostępne długo, a mądrość, którą zawiera, jest bezcenna. Jeśli chcesz przejść z tego trudnego miejsca utraconej motywacji do przełomu, który Bóg przygotował dla ciebie, zrozum, że ta podróż nie tylko jest możliwa, ale jest głęboko nakreślona i zilustrowana w całym Piśmie Świętym. To ścieżka, którą przeszli prorocy, apostołowie, a nawet nasz Pan Jezus Chrystus osobiście. Oto jak możesz aktywnie wkroczyć w głębszy cel, który Bóg kuje w tobie w tym okresie. Krok jeden. Przestań czcić uczucie. Nasza kultura, a często nasze współczesne wyrażenia wiary mogą nieumyślnie szkolić nas, aby równać duchową witalność z intensywnymi stanami emocjonalnymi. Dreszcze, łzy, przytłaczająca radość, bezgraniczna energia. Chociaż te uczucia są wspaniałymi darami, gdy pochodzą od Boga, są one wskaźnikami, a nie esencją Jego obecności ani Twojego duchowego zdrowia. Niebezpieczeństwo pojawia się, gdy czynimy uczucie obiektem naszego kultu lub punktem odniesienia łaski Bożej.
Jeśli zbudujesz swój duchowy dom na fundamencie uczucia, będzie to jak budowanie na ruchomym piasku. Mateusz siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Kiedy wieją wiatry trudności i spadają deszcze zniechęcenia, ten dom wiary runie, ponieważ jego fundament był niestabilny. Bóg nigdy nie obiecał ci niekończącego się emocjonalnego uniesienia, wiecznego stanu duchowej euforii. Obiecał swoją obecność. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mateusz dwadzieścia osiem, dwadzieścia. Jego obecność może być odczuwana w przytłaczającej radości, tak, ale może być także cichą, niezachwianą pewnością w burzy, delikatnym szeptem w ciszy, głębokim, trwałym pokojem, który przewyższa zrozumienie, nawet gdy okoliczności są chaotyczne. Tak jak Izraelici podążali za Bogiem na pustyni, za filarem obłoku w dzień i ognia w nocy, czasami kierunek przychodzi widocznie i potężnie, jak ogień, a innym razem jest zasłonięty i tajemniczy, jak obłok, który po prostu jest tam, wymagając zaufania nawet gdy kierunek nie jest oczywisty. Pozwól odejść potrzebie, by to czuło się w pewien sposób, żeby było prawdziwe. Podejmij świadomą, stanowczą decyzję, by dążyć do Boga, by być posłusznym Jego Słowu i by ufać Jego charakterowi, niezależnie od tego, czy duchowy ogień czuje się jak piekło, czy jak ukryte, żarzące się głęboko wewnątrz węgle. Twoja wiara musi być zakotwiczona w faktach o tym, kim Bóg jest i co uczynił, a nie tylko w ulotnych uczuciach chwili. Krok dwa. Zdefiniuj na nowo, jak wygląda postęp. W Królestwie Bożym postęp nie zawsze wygląda jak awans, publiczne uznanie czy stałe parcie do przodu w sposób, w jaki definiuje to świat. Czasami wygląda jak powrót do owiec, tak jak uczynił Dawid po namaszczeniu na króla, pierwszego Samuela szesnaście. Dla zewnętrznego oka, a być może nawet dla samego Dawida początkowo, wyglądało to jak krok wstecz, opóźnienie, okres ukrycia. Nie przewodził armiami, ani nie siedział na tronie. Był sam z owcami, grał na harfie, doskonalił umiejętności w samotności. Ale w Bożej ekonomii te ukryte okresy przygotowania są poligonami doświadczalnymi, a nie karami. Są one klasami, w których budowany jest charakter, wiara jest testowana i oczyszczana, a niezbędne umiejętności, jak przywództwo, odwaga i zależność od Boga, są rozwijane z dala od świateł reflektorów. Józef spędził lata w dole i w więzieniu, miejscach, które wyglądały na całkowitą porażkę i stagnację, A jednak to tam, poprzez wierność w zamknięciu i cierpieniu, był przygotowywany do pałacu, ucząc się zarządzania, cierpliwości i polegania na Bożej opatrzności, rodzaju trzydzieści dziewięć trzydzieści jeden. Uznaj, że wierność w ukryciu, wytrwałość w rutynie i nauka w cichym miejscu nie są przerwami w twoim postępie. Są one samymi nasionami przyszłej władzy i wpływu. Bóg mierzy postęp głębokością twoich korzeni, a nie tylko wysokością twojego widzialnego wzrostu. Ten okres może czuć się jak zima, gdzie nic nie rośnie widzialnie nad ziemią, ale Bóg wykonuje kluczową, fundamentalną pracę w glebie twojej duszy, przygotowując do żniwa, którego jeszcze nie możesz zobaczyć. Krok trzy. Zadawaj lepsze pytania. Pytania, które zadajesz, kształtują twoją perspektywę i determinują odpowiedzi, które otrzymujesz. Gdy jesteś uwięziony w okresie niskiej motywacji, łatwo wpaść w pytania, które pozbawiają mocy. Dlaczego ja? Dlaczego Bóg mnie opuścił? Co zrobiłem źle? Dlaczego to jest takie trudne? Czy kiedykolwiek znowu poczuję pasję? Te pytania często prowadzą do narastającego poczucia bycia ofiarą i beznadziejności. Zamiast rozwodzić się nad, dlaczego czuję się tak daleko od Boga, co skupia się na twoim subiektywnym uczuciu i implikuje jego odejście. Przesuń swoje skupienie na Niego i Jego trwającą pracę. Zadawaj pytania takie jak: Boże, co robisz we mnie teraz, nawet gdy tego nie czuję? Do czego mnie przygotowujesz w tym okresie ciszy lub walki? Jaką cechę charakteru próbujesz we mnie zbudować? Jaką ukrytą lekcję chcesz objawić? Jak mogę być wierny dokładnie tam, gdzie jestem, z tym, co mam? Gdy Józef znalazł się niesprawiedliwie w więzieniu, nie pytał, dlaczego tu jestem. Tak bardzo, jak pozostał wierny w okolicznościach i używał darów, które Bóg mu dał, ostatecznie interpretując sny, gzuje się powolny lub niewidzialny. Jest głęboki pokój dostępny w ciszy, pokój, który pochodzi z zakotwiczenia twojej nadziei, nie w twojej własnej zdolności do działania lub tworzenia, ale w pewności, że On jest Bogiem, On ma kontrolę i On działa we wszystkim dla twojego dobra i Jego chwały. Ten okres zmniejszonej zewnętrznej motywacji może być Bożym zaproszeniem dla ciebie, byś pielęgnował głębsze życie wewnętrzne, byś nauczył się słuchać Jego głosu w ciszy i byś znalazł swój odpoczynek tylko w Nim. Psalm sześćdziesiąt dwa, pięć.
Krok siedem. Zakotwicz się we wspólnocie i odpowiedzialności. Gdy Eliasz był w swoim najniższym punkcie gotów się poddać pod jałowcem, Bóg nie tylko służył mu bezpośrednio, posłał go również, by znalazł Elizeusza, człowieka, który miał stać się jego następcą i partnerem. Pierwszy Królów dziewiętnaście, szesnaście, dziewiętnaście. Eliasz znalazł następny rozdział swojego powołania i odnowiony cel nie w izolacji, ale poprzez połączenie i mentoring. Wróg uwielbia izolować wierzących, ponieważ owca oddzielona od stada jest łatwą ofiarą. Gdy zmagasz się z utraconą motywacją, pokusa, by się wycofać, ukryć swoją walkę i izolować się, może być niezwykle silna. Ale Bóg zaprojektował nas dla wspólnoty. Włącz się do wspólnoty wiary, czy to grupa kościelna, krąg modlitewny, czy zaufani duchowi przyjaciele i dziel się tym, przez co przechodzisz. Bądź wrażliwy, pozwól innym prorokować nad tobą, przypominając ci o Bożych obietnicach i twoim powołaniu. Pozwól im modlić się za ciebie, niosąc ciężary, które czujesz zbyt ciężkie, by nieść je samemu. Pozwól im mówić prawdę w twoje zagubienie i pobudzać cię, gdy twoja własna siła zawodzi. Żelazo ostrzy żelazo. Przypowieści dwadzieścia siedem, siedemnaście. I potrzebujemy tarcia i wsparcia innych wierzących, by pozostać ostrymi i iść naprzód. Nie próbuj nawigować tego pustynnego okresu samemu. Bóg umieścił ludzi na twojej ścieżce, by szli z tobą, zachęcali cię i pomogli pociągnąć cię z powrotem w impet jego celu. Wybrany kluczem, który otwiera całą tę podróż z doliny utraconej motywacji, jest głęboka duchowa prawda. Twój okres zmniejszonej pasji, twoje uczucie duchowej apatii, twoja walka z wątpliwościami i zmęczeniem nie jest znakiem, że Bóg cię opuścił, ale że On aktywnie i intymnie prowadzi cię w głębsze wody wiary, gdzie cel nie jest dyktowany przez kapryśne pływy ludzkich uczuć, ale przez trwałą kotwicę wiary w Chrystusa i całkowite poddanie się Jego woli. Ten okres, choćby niekomfortowy, może być twoim momentem Getsemani, jak czas, gdy Jezus stanął w obliczu swojej największej próby, nie z pędem ekscytacji, ale z głębokim smutkiem, modląc się o siłę, by wypełnić to, co Bóg postanowił, nawet gdy jego dusza była smutna aż do śmierci. Mateusza dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem.
Znalazł siłę, by iść naprzód nie w czuciu się dobrze, ale w poddaniu swojej woli woli Ojca. Jednakże nie tak, jak ja chcę, ale jak Ty. Mateusza dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć. Te doliny niskiej motywacji nie są jałowymi pustkowiami. Są często świętymi, ukrytymi łonami, gdzie kuta jest przeznaczenie, pogłębia się charakter i rodzi się bardziej odporna, potężna wiara. Następnym razem, gdy poczujesz, że duchowy płomyk słabnie, energia odpływa, rozpoznaj to nie jako sygnał porażki, ale jako święte zaproszenie od tego, którego światło nie może zostać zgaszone. On wzywa cię bliżej, głębiej, ufając ci proces, który oczyści cię jak złoto i przygotuje cię do większych dzieł, które zaplanował. Przyjmij ciszę, ufaj procesowi i wiedz, że nawet w ciszy Bóg potężnie działa w tobie. Dziś wieczorem, zanim zaśniesz, poświęć chwilę, by wypowiedzieć wiarę nad twoją obecną rzeczywistością. Powiedz tę prostą, a jednak potężną deklarację. Boże, dziękuję Ci nawet za to uczucie pustki, to znużenie i tę walkę z motywacją, ponieważ wybieram wierzyć, że oznacza to, iż zapraszasz mnie głębiej w swoje serce i swój plan. Świadomie odkładam moje żądanie stałej ekscytacji i emocjonalnych szczytów jako dowód Twojej obecności. Ufam Twojemu procesowi kształtowania i oczyszczania mnie, nawet gdy czuję się on niekomfortowy lub powolny. Rozpal we mnie na nowo jakikolwiek ogień pragniesz, nie dla mojego ulotnego uczucia, ale dla Twojego wiecznego celu i w Twoim doskonałym czasie. Amen. Zanim przewiniesz, zatrzymaj się i bądź częścią tego, co Bóg buduje tutaj. Zostaw jedną prośbę modlitewną w komentarzach, coś prawdziwego. Następnie podnieś kogoś innego. To nie tylko treść, to konsekracja. Cuda mnożą się, gdy wiara się łączy. Jeśli coś w tym słowie poruszyło twojego ducha, nie zatrzymuj tego. Ktoś w twoim kręgu czeka na dokładnie tę wiadomość. Udostępnij to. A jeśli poczułeś to boskie pociągnięcie, subskrybuj, żebyś nie przegapił tego, co Bóg wypuści następnym razem. Jeśli ta wiadomość rozpaliła coś w tobie i czujesz się powołany, by pomóc jej dotrzeć do innych, możesz zostać członkiem kanału. Twoje wsparcie pomaga nam w dalszym budowaniu tej świętej przestrzeni. Lub zostaw super dzięki. Każde ziarno zasiane tutaj staje się częścią cudu kogoś innego. Nie tylko oglądasz, budujesz coś wiecznego z nami. To jest twoja duchowa rodzina i dopiero zaczynamy.